Cześć! W tym odcinku skonfigurujemy do połączenia z internetem router Airbox dwa. Zaczynajmy! Zanim włączymy router, wkładamy do niego kartę microSIM. Potem oczywiście bateria. Nie zakładamy jeszcze klapki, ale włączamy już router. Uruchomienie może chwilę potrwać. Na wewnętrznej stronie klapki od baterii znajdziesz naklejkę z nazwą sieci i hasłem. W urządzeniu, na którym będziesz korzystał z internetu, na przykład w komputerze, wybierz sieć i wpisz to hasło. Jeżeli nie chcesz wpisywać hasła, możesz skorzystać z funkcji W P S. Jak to zrobić? Wybierz nazwę sieci, którą właśnie odczytałeś z naklejki i kliknij Połącz. Jeżeli pojawi się taki komunikat, to wystarczy, że wciśniesz przycisk W P S w routerze przez trzy sekundy. Poczekaj chwilę, modem połączy się automatycznie. Teraz logujemy się do panelu konfiguracyjnego, czyli wchodzimy na stronę sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. W polu login i hasło wpisujemy admin. Jeżeli karta jest zabezpieczona kodem PIN, to będziemy też musieli go wpisać. Zaznaczamy pole Zapamiętaj kod PIN, wtedy po ewentualnym restarcie urządzenia nie trzeba będzie go ponownie podawać. Klikamy OK i po chwili powinniśmy mieć już dostęp do internetu. W tym odcinku to wszystko. Jeżeli film się podobał, daj nam lajka. Dziękuję i do zobaczenia.